No i wstał kolejny dzień, listopadowy dzień, jest dosyć ładnie, prawie deszczowo, jakieś 6 stopni na plusie, a ja jestem na starcie parkrunu. Dziś wyzwanie 8 km zrobić w 46 minut. Nie wiem, czy to się uda, chciałbym, żeby się udało. Oznaczałoby to, że zachowuję średnią 5,45 na kilometr, czego sobie i Wam życzę. Za chwilę się połączymy z powrotem i zobaczymy, jaki był tego efekt. Nie było lekko, ale będzie jeszcze lepiej. Następny w kolejce dystans to 9 km. Tak, krok po kroku. No i co, mamy kolejny listopadowy dzień. Zaczynamy nasz ulubiony objazd po placach zabaw. Jestem jak zwykle w Kwidzynie i zobaczymy, czy coś tu nam zostało po sezonie. Czy ludzie gubią cały rok, czy jedynie w lato. Na zrobienie tego placu poświęciłem około 20 minut. Wpada 21 groszy. A więc co? Może być tylko lepiej. Lecimy na kolejny plac.
Obiekt, ale patrzę, jadę na kolejny obiekt, ale patrzę, ktoś mi coś tutaj wrzucił za wycieraczkę. Język angielski, język niemiecki. Nauczyciel z wieloletnim stażem oferuje korepetycje, kursy specjalistyczne, przygotowanie do matury oraz egzaminu ósmoklasisty. Wszystkie poziomy zaawansowania, tłumaczenie zwykłe i techniczne. No patrz pan. O, jest też złota rączka. Pierwsza pomoc w domowych sprawach. Jakaś masakra, zobaczcie. <laughs> Zależy ci na fachowym skręceniu mebli, montażu żyrandola czy kranu, drobnych napraw w domu czy mieszkaniu, chcesz usunąć drobną awarię, zadzwoń. Cenię i podziwiam waszą twórczość, naprawdę jestem pod wrażeniem, dlatego pokazuję to moim widzom, bo jestem zaskoczony. Widać, że ktoś się starał, wydrukował to, poświęcił parę chwil na marketing, powrzucał za wycieraczki samochodu. No, ja popieram takie działania, dlatego zapraszam, dzwońcie, kontaktujcie się, a może ktoś z was skorzysta z tych usług.
Dobra, meldujemy się na drugim dziś obiekcie. Jak zwykle robię te same obiekty. Przelecimy tak na szybko te boisko i zaraz lecimy na plac zabaw. Na razie mamy 21 groszy. Szaleństwo. Boisko na szybko oddało jedną zrywkę, ale jest fajnie, bo ledwo wlazłem na plac zabaw i zobaczcie, nie wiem, czy wy to widzicie, taki księżyc, srebrna zawieszka. 50 minut za mną, dwa obiekty i na tę chwilę 91 groszy. Tam 21 i tutaj 70. A więc naprawdę kiepsko. No ale nic, lecimy na kolejne obiekty. Wierzę w to, że będzie lepiej. Może być tylko lepiej. No i dobra, już po chwili jesteśmy na trzecim obiekcie. Tutaj na pewno będzie o wiele więcej sygnałów, a więc nadrobimy to, co straciliśmy do tej pory.
Już myślałem, że obiekt zamknięty, ale jest spoko. Dobra. Zaraz zobaczymy, ile tu nagubili. I widzicie, ledwo wlazłem, już mam 62 grosze. A więc złoty 50 jak na razie. Pada kolejne 10 groszy, tam mam widownię, siedzi dwóch takich dziadów na ławce i się lampią. Żaden się nie odezwie. Ja skorzystałem z waszej porady i teraz jadę na powerbanku. Na razie jest dobrze. Tymczasem ciągam kolejne 20 groszy i mamy już złoty 80. No i tu jest wiele więcej sygnałów z tego co widzę. Co to jest? Wow. Coś pięknego, zobaczcie. Ale piękny Mercedes. Przepiękny klasyk. Nie, no ja jestem pod wrażeniem. Tu chyba będzie 10 groszy. Sygnał 20. No tak jest, dyszka. A ten dziad tam siedzi i się gapi, mało mu oczy z orbit nie wyjdą. No to frugo do piasku. Dobra, zawijam się stąd. Myślałem, że pójdzie lepiej.
Co, opłaciło się coś?
Nie, nędza.
Nie, <laughs> nic.
<laughs> Już wszystko wyciągnąłem prędzej. No i czwarty obiekt. Zaczynamy z kwotą 2,20, może 2,30, no nieważne. Na razie jest całkiem kiepsko, a czasu mam niewiele, bo zaraz dzwonię do Michała i umawiamy się na wymianę świec żarowych. I to lubię w poszukiwaniach placowych. Zobaczcie, z 2 zł zrobiły się 4 zł. Żeby tak szło na giełdzie kryptowalut. 100% w jedną chwilę. Mam do tej pory jakieś 5,70, a więc całkiem fajnie. No i ustawiłem sobie też kamerkę GoPro, tak że włącza się jednym przyciskiem i jednym przyciskiem się wyłącza, tak więc szybkie nagrywanie. Bardzo mnie to cieszy, poszperałem. Ciągle mam 93% baterii, a więc zacnie. Tak się chodzi właśnie z powerbankiem. Dziękuję Wam, moi widzowie, tym, którzy mi podpowiedzieli to rozwiązanie, bo było tak proste, że sam na nie nie wpadłem.
No i niniejszym pęka 7 zł. Mam drugą dwójeczkę. Fajnie się to rozkręca. Działam jakieś 2 godziny. Dorzucam kolejne groszaki i robię podsumowanie tych czterech obiektów. No i dobra, 2,5 godziny, 36 monet, 8,96, czyli prawie 9 zł. Zapowiadało się, że będzie gorzej. Fantem dnia jest ten piękny Mercedes i ta zawieszka w kształcie księżyca. Bardzo mało śmieci. A my teraz dzwonimy do Michała, umówić się na wymianę świec żarowych. I zaraz będę wiedział, czy mogę biegać dalej, czy lecę. O, patrzcie, Michał dzwoni. Heh. No cześć Michu, miałem właśnie dzwonić do ciebie.
No słuchaj, jakbyś mocno chciał, to może zasuwać do mnie.
Czyli mogę zasłuchać, bo słuchaj, jestem teraz w Kwidzynie, jest za 10 dziesiąta, także trochę mi to zajmie, żeby do ciebie dojechać, nie?
Czyli będziesz kilka
Godzina.
godzina. Godzina to dobrze, bo ja po 12 muszę znikać, nie?
Nie, to za godzinę będę, dobra?
Dobra, Dario, spoko.
Dobra, lecę do ciebie.
A ja...
Hej. No, sami widzieliście, miałem dzwonić, a Michał zadzwonił. Niezłe sprzężenie, co? Dobra, lecimy wymieniać świece żarowe. I jako że Michał swój warsztat ma za Wisłą, a więc co, lecimy tutaj przez Kwidzyn na most drogowy przez Wisłę.
Widzieliście akcję? Policjant podał pani piłeczki z wózka, bo wypadły. No, taka policja to rozumiem. Brawo panowie. Panowie policjanci zachowują się wzorowo. Co nie zawsze ma miejsce, jeśli chodzi o te służby. Jestem mile zaskoczony. No ja już jestem u Michała, jak widzicie. Będzie teraz wjeżdżał nasz kolega Michał do warsztatu. Moim golfikiem. Wjazd tu jest na grubość, wiecie, pudełka zapałek. <laughs> Będziemy wymieniać świece żarowe. O, ten gość będzie to robił. No i dobra, świeczuszki wymienione, a my lecimy dalej do obowiązków.